Cześć! Witam Was dzisiaj z moją ulubioną ofiarą kolczykową.
Cześć.
Witam Was z Mają. Jakby, nie, wszyscy pamiętają. Ciebie nie da się nie pamiętać. Cóż robiłyśmy? Robiłyśmy język.
Język, nos i septum. Pokazywałyśmy opcje kolczykowe.
Tak jest. Także już trzy przekucia na wizji, ale ogólnie ode mnie masz więcej.
Tak.
No i dzisiaj robimy vertical labreta, czyli Maja, krótko mówiąc, rżnie ode mnie, bo będzie robić dokładnie, <laughs> będzie dokładnie ten kolczyk robić, który mam w dolnej wardze. Tak. To nie jest podkówka, która jest wkuta poniżej, e, poniżej e, linii e, ust i tak jakby prze, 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 jak to się mówi, tak przeciągnięta i tak jakby od, obejmująca wargę od drugiej strony, tylko to jest pionowe przekucie wargi.
Przeciągnięta.
No i będziemy pokazywać, jak powinno to wyglądać fachowo. Nie jak wy powinniście zrobić oczywiście to przekucie, tylko jak powinniście zostać obsłużeni u fachowego piercera. A jeśli chcecie wiedzieć właśnie, e, co na przykład grozi wam, jeśli nie pójdziecie do fachowca, albo jaki ostatni odcinek był, że po czym poznać, tak, fachowca, to odsyłamy was do linków, które gdzieś tu, tu, tutaj nam gdzieś wrzuciłam.
Po czym poznać fachowca?
Dobra, to my lecimy, przekuwamy się, a potem powiesz e, wrażenia, dokładnie.
Wrażenia.
To lecimy. No i standardowo pokazuję wam, co powinno leżeć na stole. Oczywiście jałowe rękawiczki, którymi wykonamy zabieg, jałowe gazy potrzebne do przygotowania miejsca zabiegu oraz do jego oczyszczenia. Ja mam tutaj skalpel, który posłuży mi do skrócenia mojego ulubionego materiału przy tym przekuciu, czyli P T F E. Lubię bardzo ten materiał, ponieważ ma kilka zalet, których nie posiada taki standardowy banan wygięty z metalu. Jest przede wszystkim miękkim materiałem, dzięki któremu dostosowuje się do kształtu ciała, w tym wypadku jest delikatnie zgięty. Po drugie, każdy organizm toleruje go świetnie i nie ma na niego uczuleń. No i po trzecie, każdy pacjent może dowolnie skrócić go bez wyjmowania, czyli nie musi dokupować kolejnego kolczyka, czyli oszczędność. Oczywiście zapomniałam czegoś położyć na tym stole, czyli e, narzędzia zbrodni, igły bądź wenflonu, wiadomo, jednorazowe. Oraz na stoliku obok mam oktenisept, czyli płyn, którym oczyszczę całość, oraz płyn etaproben, którym zdezynfekuję wargę przed przekłuciem. Ale po co miałabym go kłaść? Przecież leżał obok, tak. Pamiętajcie, że rękawiczki diagnostyczne mogą służyć tylko i wyłącznie do przygotowania naszego pacjenta i miejsca przekucia oraz do sprzątnięcia, nigdy do samego przekucia. Myjemy. Już dawno wpadłaś na pomysł, żeby ściągać ze mną kolczyki?
Od samego początku.
Aj.
Okej. Zrobione. No już, już, już. Dokręcam do końca. I ślicznie. Tada!
No.
Jak?
Nie bolało. Znaczy troszeczkę łezka poszła przy wyjściu, bo to jednak usta takie trochę są bardziej u-, u-, unerwione, ukrwione, nie wiem, ale w każdym bądź razie przy wyjściu bolało bardziej. E, tak, ale jest do zniesienia.
Ale zawsze to mówisz, że, że nie boli.
No nie, nie, jest...
Ale już ci nikt nie wierzy, wiesz o tym.
O, czemu?
<laughs> No bo ciągle to mówisz, a potem mówią, że boli. Nie no.
Ja mam stalowe nerwy i nie, nie, nie jestem bezbolesna.
Prawda jest taka, że nie da rady, żeby nie bolało w ogóle. Ale też faktem jest to, że robiony piercing profesjonalnie nie boli aż tak bardzo, jakby się wydawało.
Tak.
No bo jest bardzo szybko, przede wszystkim.
Tak, no jest to odczuwalne. O, w taki sposób.
No nie da rady, żeby w ogóle nic nie bolało, ale no, bez tragedii.
Jest to odczuwalne. Tak. Tak, dokładnie.
Bez tragedii, bez tragedii. A tak naprawdę ze znieczuleniem robiliśmy. Haha.
Nie.
Nie, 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 niestety.
<laughs>
Powiedz wszystkim, jak dbać, bo Maja jest też najlepszą tutaj moją ofiarą, bo ona sama wie co i jak, więc proszę kochana, powiedz, tak.
Tak.
jak dbać o przekucie tego typu.
No trzeba przede wszystkim okteniseptem sobie to pryskać dwa, trzy razy dziennie.
Dokładnie tak.
Dwa, trzy razy dziennie i nawilżać same usta, żeby nie były takie spier-, spierzchnięte, suche, ale tak, i nie wolno pozwolić, żeby się dostało do dziurki, tylko tak delikatnie same usta.
Tak, ale czymś neutralnym. Tak jest, właśnie, dokładnie tak. To jest bardzo ważne.
Tak.
To są takie ogólne zasady najważniejsze.
Tak.
Tego jest trochę więcej, ale to wiadomo, nie ma co wchodzić w takie szczegóły, które normalnie się tłumaczy przy zabiegu. No i pamiętajcie, piercer zawsze musi wam bardzo dobrze wytłumaczyć, w jaki sposób dbać o każde przekucie.
Dokładnie.
To jest niezbędne.
Tak.
Powinien to zrobić zawsze. Zawsze, po prostu zawsze.
Dokładnie.
Co jeszcze mieliśmy powiedzieć? A, mieliśmy powiedzieć, że jeszcze będziemy na konwencie.
Że tak, będziemy na konwencie, Ewa będzie przekuwać.
Który właśnie będzie w ten weekend. Tak jest.
Tak. A ja jeszcze chciałam powiedzieć, że ja taka nie do końca ksero jestem, bo jeszcze będziemy robić e, przekucie wargi tutaj tak na dole, pod wertykalem zaraz.
Tak, tak, tak. I jak się wygoi to przekucie, które jak już widać pięknie spuchło, bo kolczyk cudownie odstawał sobie na dole, ale zanim przeszłyśmy z jednego miejsca na drugie miejsce i ustawiłyśmy sobie światełko, to już zdążyło pięknie spuchnąć, bo Maja, Maja skutecznie i szybko puchnie.
Tak. Tak. I czuję, że jest duże. <laughs> I równomiernie.
Równomiernie, pięknie, po prostu cudownie.
Tak.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
Cześć!
Pa. A ja byłam dzielnym pacjentem i dostałam taką piękną naklejkę.